Mógłbyś powiedzieć mi jakiś raporcik jeszcze? Koledzy, a możemy próbować przejść do USB? Koledzy z Grudziądza do USB. Koledzy, możemy przejść do modulacji USB na wstęgi USB?
Zapraszam Cię na częstotliwość 27 335 USB.
Kolego z Polski Północno-Wschodniej z Białystoka, tutaj Harnaś z Norwegii, Harnaś z Norwegii. Czy jestem odbierany?
Jeszcze raz kolego, ja się spróbuję do ciebie dostroić, bo tutaj warunki są dość ciężkie tutaj na Podlasiu, także jakbyś jeszcze mógł się chwilkę odezwać, będę wdzięczny.
Kolego, tutaj stacja z Norwegii, stacja z Norwegii, spróbuj się dostroić, tutaj stacja z Norwegii, miejscowość Stavanger, miejscowość Stavanger, miejscowość Stavanger z Norwegii. Czy jesteś teraz już dostrojony? Wywołanie dla Polski, kolegi z Białegostoka, tutaj stacja z Norwegii, Stavanger.
Operator Adrian, teraz zrozumiałeś?
Kolego, strasznie mi tutaj spadłeś teraz, zrozumiałem tylko, że kolega Adrian, miejscowość Białystok, miejscowość Białystok. No dolatujesz u mnie teraz na szumach, także kiepsko, może faktycznie ta propagacja za chwilę się poprawi, to jeszcze coś zdążymy porozmawiać.
Jasne, słuchaj, jestem na kilku w ogóle na częstotliwości, także my tu możemy z tobą porozmawiać, tylko twój sygnał nam pływa w tej chwili. To wygląda w ten sposób, że u mnie Santiago masz na radio ISO ST 450 OT, Santiago.
Kolego, ja nadaję z radia Albrecht AE485, około 30 watów mocy teraz w USB, antena 5/8 na balkonie. No strasznie teraz to pływa, powiem Ci szczerze, ale idzie to w miarę zrozumieć po prostu, no. Także dzisiaj strasznie taka szybka propagacja jest, nie ma za chwilę, także i tak jest fajnie, że się dogadaliśmy.
Ale widzisz, no to bardzo fajnie, że tak powiem, z anteny balkonowej, z radia Albrecht, bardzo ładnie to idzie. Ja ciebie pytam tutaj elegancko na częstotliwości.
5.
No to bardzo fajnie, kolego. Ja siedzę tu akurat na 28 kanale, przeważnie na nasłuchu. Ewentualnie, nie wiem, czy byś dał radę zapisać na gadu-gadu, się możemy umawiać ewentualnie na jakieś próby łączności. Tu już z paroma kolegami próbowałem, coś tam się udawało, także można próbować ewentualnie jeszcze któreś inne dni.
Słuchaj, mogło to w 28 kanale, tam gdzie żeśmy wtedy byli na Norwegii. Często słyszymy samochody, które jeżdżą na kanale granicą, czyli akurat sobie wybrali ten 28 kanał, a u nas kanał 28 tam sobie to jest kanał nasz wywoławczy tutaj do stacji bazowych w Białymstoku.
No wiem, kolego, ja w Polsce też siedziałem na CB Radio właśnie, także dlatego zatęskniłem i postanowiłem sobie tutaj coś sprowadzić, no. Ja akurat z Nowego Sącza jestem, tak miasto rodowite po prostu, ale aktualnie siedzę w Norwegii, tutaj w Stavanger po prostu, za pracą wyjechałem, także no słucham 28 praktycznie cały czas od przyjścia po pracy, czyli od godziny mniej więcej 16 do wieczora po prostu coś tam nasłuchuję, jak coś się dzieje, to po prostu wołam, no. Ale bardzo fajnie po prostu, no. Myślę, że zaraz może ktoś jeszcze nas usłyszy, to się dołączy, po prostu będzie nas więcej, można się będzie potestować, no. Może propagacja jeszcze tak nie ucieknie. Proszę, mikrofon do ciebie.
Jasne. Słuchaj, ja to jestem takim DX-menem, dzisiaj to może niekoniecznie dobry, ale na pewno jest tutaj kilka osób, które chciałoby z tobą nawiązać łączność, to może oddam mikrofon. Mój sąsiad Paweł prawdopodobnie chce się też tutaj dobić, a potem jeszcze Romeo. Także Paweł, proszę bardzo.
Dziękuję, Adrianie, serdecznie. Witam Cię, kolego z Norwegii. Adrian się prawdopodobnie znacznie lepiej słyszy. Ja nadaję z prezydenta Jacksona. Generacja antena 5 ósmych plus 1/4 fali na bloku. Tylko że strasznie mi pływasz. Od Santiago 0 do Santiago 9. Momentami słyszę Cię bardzo dobrze, momentami słyszę Cię bardzo źle. Tak to wygląda z mojej strony. Proszę, mikrofon do Ciebie.
No witaj kolego, u mnie jesteś troszkę lepiej słyszalny niż kolega poprzedni, ale dużo głośniejsza modulacja, dużo lepsza po prostu, ale też pływasz po prostu, no. Słuchajcie koledzy, ja nagrywam teraz krótki filmik, będzie on dostępny na YouTubie, na YouTube pod tytułem Stacja CB albo CB Norwegia Białystok, Norwegia Białystok ewentualnie. Możecie sobie później ewentualnie oglądnąć i tam ewentualnie jakiś kontakt do mnie będzie gadu-gadu czy coś, możemy ewentualnie w inne dni próbować jakiejś łączności, no. Także bardzo fajnie, że się teraz cokolwiek otworzyło.
Nie ma problemu, nie ma problemu, kolego, na pewno za momencik odpalę komputer i rzucę okiem. Jakby był potrzebny kontakt do mnie.
161 Tango Whisky Alpha 33 i adres e-mail znak wywoławczy 161 Tango Whisky Alpha 33 @gmail.com 161 Tango Whisky Alpha 33 @gmail.com. Roger?
Spoko, wszystko doleciało. Nie zdążyłem zapisać, ale mam to na filmie, także sobie później na spokojnie przepiszę, no. Także bardzo fajnie. Może to jacyś inni koledzy są, także bardzo bym prosił ewentualnie jeszcze wpuścić, to kogoś popróbujemy. Proszę tam do Polski.
Oczywiście ja przekazuję mikrofon, tutaj chciałem się z tobą pożegnać, życzę dalekich łączności, miłej pracy, dużo pieniędzy. Najlepsze pozdrowienia od Białegostoku, tutaj bezpośrednio ode mnie, także 161 Tango Whisky Alpha. Oddaję mikrofon.
Pozdrawiam serdecznie, Harnaś Norwegia. Proszę, czy są jeszcze jacyś koledzy z Polski? Tutaj stacja Norwegia, miejscowość Stavanger. Koledzy z Polski, czy ktoś mnie jeszcze odbiera? Tutaj Harnaś Norwegia, miejscowość Stavanger.